Witajcie, drodzy słuchacze. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną odsłonę z cyklu w obronie boskości Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj będę posiłkowała się listem apostoła Pawła do Kolosan w kontrze do fałszywego nauczania Świadków Jehowy. Otóż okazuje się, że od pierwszych wieków chrześcijaństwa pojawił się ten sam problem, który widzimy również dzisiaj, mianowicie próba umniejszenia osoby Jezusa Chrystusa. Już w czasach apostolskich zaczęły krążyć nauki, które nie negowały go wprost, ale subtelnie sprowadzały go do poziomu jednego z wielu bytów duchowych. Twierdzono na przykład, że jest istotą pośrednią, wyższym stworzeniem, kimś pomiędzy Bogiem a światem. I właśnie w takim kontekście powstaje list do Kolosan jako zdecydowana odpowiedź Pawła na realne zagrożenie doktrynalne. W Kolosach zaczęto mieszać Ewangelię z filozofią, z elementami żydowskiego legalizmu, z ascetyzmem oraz z kultem aniołów. Dlatego Paweł w liście do Kolosan, drugim rozdziale, ósmym wersecie ostrzega: uważajcie, aby was kto nie sprowadził na manowce filozofią i czczym oszustwem opartym na ludzkiej tradycji. Problem nie polega tylko na dodatkowych praktykach religijnych. Problem dotykał samego centrum i fundamentu wiary, czyli tożsamości Pana Jezusa Chrystusa. I właśnie w liście do Kolosan Paweł kieruje wzrok wierzących prosto na Niego. Czytamy bowiem w pierwszym rozdziale, piętnastym wersecie: On jest obrazem Boga niewidzialnego. I pragnę podkreślić, że nie jest to określenie stworzenia. Tak samo nie jest to poetycki symbol. Słowo obraz w tym miejscu oznacza doskonałe objawienie. Tak więc Chrystus nie jest podobizną Boga jak posąg czy symbol. On jest pełnym, wiernym objawieniem tego, którego nikt nigdy nie widział. A to bardzo dobrze współbrzmi ze słowami z listu do Hebrajczyków w pierwszym rozdziale i trzecim wersecie. On, który jest odblaskiem Jego chwały i dokładnym odbiciem Jego istoty. Człowiek jest stworzeniem na obraz Boga, ale nie jest odbiciem Jego istoty, a Chrystus jest. I Paweł idzie jeszcze dalej, w Kolosan jeden szesnaście. Bo w Nim zostało stworzone wszystko, co jest w niebie i na ziemi, rzeczy widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone.
I warto tutaj zaznaczyć, że te określenia obejmują również świat anielski. Jeśli wszystko zostało stworzone przez Niego, to On nie należy do kategorii stworzenia i to należy podkreślić z wykrzyknik, z wykrzyknikiem. Stwórca nie jest częścią własnego dzieła. Jeśli aniołowie są stworzeni, a wszystko zostało stworzone przez Chrystusa, to Chrystus nie może być aniołem. Następnie w liście do Kolosan jeden siedemnaście czytamy: On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. I Paweł nie pisze tutaj, że Chrystus powstał przed wszystkim, lecz że On jest przed wszystkim. I to nie jest język początku, ale język istnienia. Paweł nie mówi tutaj o pierwszym momencie w czasie, lecz o nadrzędności i odwieczności. Słyszymy wyraźnie, On jest, a to wskazanie na byt, który nie ma początku. I to dokładnie wyjaśnia, dlaczego Pan Jezus w Ewangelii Jana w ósmym rozdziale, pięćdziesiątym ósmym wersecie mówi: zanim Abraham stał się, ja jestem. On nie mówi byłem, ale mówi jestem. I w greckim tekście Ewangelii brzmi to ego ei mi, ale sens tego wyrażenia sięga do hebrajskiego objawienia imienia Boga z Księgi Wyjścia trzy czternaście, gdzie Bóg mówi do Mojżesza: Echie asher echie, czyli jestem, który jestem. Rdzeń hebrajski oznacza byt samoistny, niezależny, istniejący z samego siebie. I zobaczmy teraz kontrast, który jest absolutnie uderzający. Abraham stał się, miał początek, zaistniał w czasie, a Chrystus jest. Nie stał się przed Abrahamem, lecz jest niezależnie od czasu. I to nie jest różnica stopnia ani różnica natury. To różnica między stworzeniem a tym, który jest bytem samoistnym. Żadne stworzenie, ani człowiek, ani anioł nie może powiedzieć o sobie w sensie absolutnym: ja jestem. To imię przynależy wyłącznie Bogu. Dlatego Kolosan jeden siedemnaście i Jana osiem pięćdziesiąt osiem wzajemnie się wyjaśniają. Chrystus nie jest częścią stworzenia. On jest tym, który jest przed wszystkim i w którym wszystko ma istnienie.
Kulminacją tej prawdy są słowa z Kolosan dwa dziewięć, gdzie czytamy, gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. I to zdanie jest niezwykle precyzyjnie. Nie część boskości, nie odbicie mocy, nie delegowana władza. Cała pełnia boskości. I to cieleśnie. Oznacza to, że w osobie Jezusa Chrystusa Bóg objawił się w naturze ludzkiej. I nie jako wizerunek wykonany przez człowieka, lecz jako żywa, wcielona obecność samego Boga. Zatem jeszcze raz zacytujmy słowa apostoła Pawła z listu do Kolosan jeden piętnaście. On jest obrazem Boga niewidzialnego. Przekaz biblijny jest spójny. W Księdze Powtórzonego Prawa Bóg zabrania czynienia sobie podobizny. Czytamy w rozdziale czwartym, wersety od piętnastego do szesnastego. Strzeżcie pilnie dusz waszych, abyście nie uczynili sobie podobizny. Dlaczego? Ponieważ człowiek nie widział żadnej postaci Boga i każdy wizerunek byłby redukcją Boga do stworzenia. Tymczasem w Chrystusie to nie człowiek tworzy obraz Boga, lecz to Bóg sam objawia się w ciele i dlatego Chrystus jest obrazem Boga i to nie jest bałwochwalstwo. To jest wcielenie. Dlatego twierdzenie, że Jezus Chrystus jest jedynie archaniołem lub najwyższym stworzeniem, nie wytrzymuje konfrontacji z listem do Kolosan. Stworzenie nie może być pełnią boskości, stworzenie nie może być stwórcą wszystkiego, stworzenie nie może podtrzymywać istnienia wszystkiego. Paweł kończy tę myśl mówiąc, że Chrystus jest głową wszelkiej zwierzchności i władzy. Kolosan dwa dziesięć. Jak czytamy, nie jednym z nich, nie najwyższym w ich gronie, ale głową nad nimi. List do Kolosan jest więc jasną odpowiedzią na każdą próbę sprowadzenia Jezusa Chrystusa do poziomu stworzenia. Już w pierwszym wieku Kościół musiał bronić tej prawdy i dziś również musi ją głosić z taką samą odwagą i stanowczością. W nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Nie część, nie symbol, nie anioł, ale pełnia. A skoro tak, to oddawanie mu czci nie jest pomniejszeniem Ojca, lecz uznaniem objawienia, które sam Ojciec dał światu w swoim Synu. Kiedy Biblia mówi, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga, nie oznacza to, że człowiek posiada boską naturę. Oznacza to, że został obdarzony pewnym odzwierciedleniem Bożych przymiotów. Obraz przez stworzenie to coś zupełnie innego niż obraz przez naturę.
Człowiek jest obrazem Boga w sensie reprezentacji. Odzwierciedla jego moralność, zdolność do relacji, rozumność, ale nie jest współistotny Bogu, bo nie posiada jego odwieczności, wszechmocy, wszechwiedzy ani samoistnego istnienia. Człowiek istnieje dlatego, że został powołany do istnienia, jest zależny. Natomiast Chrystus nie jest obrazem Boga przez stworzenie, lecz przez naturę. Kiedy Paweł mówi, On jest obrazem Boga niewidzialnego, to używa słowa, które oznacza doskonałe, pełne objawienie. Tak więc Chrystus nie tylko wskazuje na Boga, On go uobecnia, ponieważ dzieli z Nim tę samą istotę. Dlatego list do Hebrajczyków mówi o Nim jako o odblasku Jego chwały i o dokładnym odbiciu Jego istoty. A to już nie jest podobieństwo stworzenia do Stwórcy, to jest współistotność, to jest ta sama natura. Tak więc widzimy, że różnica jest zasadnicza. Człowiek jest obrazem Boga, ale nie jest Bogiem, a Chrystus jest obrazem Boga, ponieważ jest Bogiem. Dlatego oddawanie czci człowiekowi jest bałwochwalstwem, bo kieruje uwielbienie ku stworzeniu, ale oddawanie czci Chrystusowi nie jest bałwochwalstwem. Jeśli On rzeczywiście jest Bogiem objawionym w ciele, a jest, i wtedy jest to właściwa odpowiedź na objawienie. W Ewangelii Jana, w pierwszym rozdziale, pierwszym wersecie i czternastym czytamy: Słowo było Bogiem, a Słowo stało się ciałem. To oznacza, że natura boska nie została stworzona ani nadana. Ona była odwieczna. Przyjęta została jedynie natura ludzka. Nie człowiek został ubóstwiony, lecz Bóg stał się człowiekiem. I dlatego Jezus Chrystus może powiedzieć: ja i Ojciec jedno jesteśmy. Ewangelia Jana dziesięć trzydzieści. I nie tylko jedno w misji i nie jedno w zgodzie, ale jedno w bycie. I żaden prorok, żaden anioł, żadne stworzenie nie wypowiedziałoby takich słów bez popadnięcia w bluźnierstwo. Jeśli więc w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości, Kolosan dwa dziewięć, to oddawanie mu chwały nie odbiera nic Ojcu. Przeciwnie, potwierdza tożsamość Syna jako tego, który w pełni objawia Ojca. Bo tylko ten, który ma tę samą naturę, może w pełni objawić boską naturę. I na zakończenie musimy y, jeszcze sobie powiedzieć i wyjaśnić jedną bardzo ważną kwestię z listu do Kolosan jeden piętnaście.
Paweł pisze tam, że Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wszelkiego stworzenia. I właśnie to słowo pierworodny bardzo często wprowadza zamieszanie, ponieważ wiele osób automatycznie rozumie je jako pierwszy stworzony. Tymczasem tekst wcale tego nie mówi. W języku greckim użyte tu zostało słowo prototokos i ono dosłownie oznacza pierworodny, ale w biblijnym i żydowskim kontekście nie odnosi się przede wszystkim do momentu narodzin czy powstania, lecz do pozycji, godności i prawa dziedziczenia. Pierworodny to ten, który ma najwyższe miejsce w rodzinie, który dziedziczy i który sprawuje władzę. Gdyby Paweł chciał powiedzieć, że Chrystus jest pierwszym stworzonym bytem, użyłby słowa związanego ze stworzeniem, na przykład od czasownika stwarzać, kti-zo, ale on tego nie robi. Nie nazywa Jezusa Chrystusa pierwszym stworzeniem, lecz pierworodnym wobec stworzenia. Co więcej, już w następnym wersecie czytamy, że w nim zostało stworzone wszystko. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Skoro wszystko zostało przez Niego stworzone, to logicznie nie może On należeć do kategorii rzeczy stworzonych. Twórca nie może być częścią własnego dzieła. Dlatego pierworodny wszelkiego stworzenia oznacza tego, który ma pierwszeństwo nad stworzeniem, który jest jego dziedzicem i panem, który stoi ponad nim jako jego władca. To tytuł godności i zwierzchnictwa, nie opis początku istnienia. I znów wracamy do tej samej prawdy, którą widzieliśmy wcześniej. To nie jest różnica stopnia, jakby Jezus był tylko najwyższym stworzeniem. To różnica natury. Stworzenie ma początek i istnieje zależnie, a Chrystus jest tym, przez którego wszystko zaistniało i w którym wszystko ma istnienie. Pierworodny nie oznacza więc, że on należy do stworzenia. Oznacza, że on nad nim króluje. Tak więc list do Kolosan nie pozostawia miejsca na wątpliwości. Chrystus nie jest częścią stworzenia, lecz tym, przez którego wszystko zostało stworzone i w którym wszystko ma istnienie. Paweł wyraźnie mówi, że przez Niego zostało stworzone wszystko, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Kolosan jeden szesnaście. A więc również cały porządek duchowy, w tym aniołowie, należy do rzeczy stworzonych. Skoro wszystko zostało przez Niego stworzone i dla Niego, to nie może On być jednym z nich. Dlatego nauka, która sprowadza Pana Jezusa do rangi archanioła czy najwyższego stworzenia, stoi w sprzeczności z jasnym przesłaniem apostoła Pawła i pomniejsza jego odwieczną boską godność. List do Kolosan jest w tym, w tym względzie niezwykle aktualny, także dzisiaj.
Odpowiada dokładnie na te twierdzenia i zarzuty, które wciąż się pojawiają w stosunku do osoby Pana Jezusa Chrystusa. W kolejnym materiale przyjrzyjmy się jeszcze głębiej tej kwestii, tym razem w oparciu o list do Hebrajczyków, gdzie rozróżnienie między Synem a aniołami zostaje pokazane w sposób jeszcze bardziej jednoznaczny i niepodważalny. Kochani, dziękuję, jeżeli dotrwaliście do końca tej audycji. Mam nadzieję, że skłoni Was to zastano- do zastanowienia się właśnie nad tożsamością Pana Jezusa Chrystusa, zwłaszcza tych wszystkich, którzy mają jakiekolwiek wątpliwości co do Jego boskości. Zwracam się tutaj też szczególnie do Świadków Jehowy. A ci wszyscy, którzy wiedzą, że Pan Jezus jest Bogiem objawionym w ciele, jeszcze bardziej wzmocnią swoją wiarę. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie wszystkim za wysłuchanie tego, co przygotowałam dzisiaj dla Was i zapraszam na kolejne spotkanie. Do, do usłyszenia. Pozdrawiam.